Hej ludziska, liczę na większą ilość lajków, czyli ze sto, no ale nie, do niczego nie zmuszam. No, dzisiaj trochę gorzej się czuję, dlatego yy, nie obraźcie się, że Pancia, dzisiaj filmik Pancia nagra i ona go poprowadzi, ok? No to dzięki, kochani. Hejka widzowie. Yy, chciałabym wam powiedzieć, że nie będzie filmików z twarzą. Chyba. Bo no, nie mogę takich robić. No, ale yy, mam nadzieję, że i tak wam się będzie podobać mój kanał. Więc dzisiaj yy, rysujemy sobie obrazek na, no, na jakąś okazję. W sensie ja już zaczęłam raz. Ja już ostatnio zaczęłam go robić. No, ale no. Potrzebuję skończyć, ale dzisiaj chciała trochę odpocząć od filmików, więc spytała, czy mogę was przejąć. No więc dokładnie się przyjrzeliście, co już mam zrobione. Może kiedyś zrobimy jakiś filmik wspólnie. Może się uda pokazać twarz.
No, sorry, że tak milczę, ale przy rysowaniu lepiej. Więc tak, ja robię akurat, pie- rysuję pieska, który nazywa się Kropka, więc robię posłanko, napis kropka i łapkę. A tutaj będzie piesek cały, który leży w tym posłaniu, więc muszę się z tym pospieszyć, bo będzie na pojutrze. Jeśli chcecie zobaczyć, jak całą kropkę kończę, to możecie napisać w komentarzach, to nagram całość. To dokończę przy Was. Tylko ostrzegam, że czasu mamy mało, żeby napisać w komentarzach, bo chciałabym tą kropeczkę skończyć jeszcze dzisiaj. No ale jeśli ładnie poprosicie, no to może jeszcze dzisiaj w, w, wrzucę nowy filmik. No i jutro też by była jakaś część malutka tej kropki. Chyba że nie chcecie, no to proszę nie pisać. Chyba że nie chcecie, to możecie nie pisać. A jeśli ktoś chce kolejną część rysowania kropki, to możecie pisać śmiało. A jeśli ktoś chce kropkę i kolejne filmiki, to też proszę pisać. To ja spróbuję nagrać dwa dziennie. No, czekajcie, chwilę sobie zrobię przerwy, bo muszę zajrzeć, ile trwa już ten filmik. No dobra, mam nadzieję, że wam się nie nudzi tak patrząc. Oj, chyba ktoś przyszedł do domu. No ale my się tym nie przejmujmy, ponieważ tak. Jeśli uważacie, że filmiki są słabej jakości, no to piszcie, ale ja po prostu, no, nagrywam to z tableta i nie robię żadnych cięć, nic nie poprawiam, tylko od razu wrzucam. Więc proszę się na mnie nie gniewać za takie rzeczy. No, więc tak. Teraz maluję ucho kropki, więc robię szary podkład. Maluję całe, całe ucho na szaro.
Teraz część, większą część ucha malujemy na czarno, ca- całe na czarno. O tak. I normalnie sobie kolorujemy na czarno, jakby to miał być calutki, czarniutki piesek. No więc tak to będzie wyglądać, że tutaj malujemy całe na czarno. Dobrze by było, żeby to był taki mocny czarny. A tutaj lżej na czarno malujemy, ale też na czarno. Znaczy tak wygląda. I tak tutaj malujemy troszkę na czarno. O tak, żeby wyglądało mniej więcej. Jak wyjdzie inaczej, to nie szkodzi. Jeszcze troszkę docisnąć można. No i u mnie to będzie wyglądać tak. Ale jeszcze teraz dla poprawy bierzemy białą kredkę i dociskamy w tym miejscu, co niedokładnie malujemy. I przyciskając malujemy całe ucho na biało. O tak, żeby mniej więcej wyglądało. No i teraz poprawki brązowym robię, żeby kropka wyszła na takiego ciemnobrązowego pieska. Może i taka nie jest, może jest, no ale cóż. Będzie to wyglądało jak takie profesjonalne cienie. No i proszę bardzo, mamy dwa uszy. E, ucha. No, tak czy siak. Mamy po prostu posłanko i prawie całą główkę. No to teraz ja się zajmę posłaniem. Wy możecie kolorować dalej głowę. No ale ja myślę, że... Czekajcie, zerknę na godzinkę.
No, ja myślę, że tak jeszcze posłanko dokończymy i będziemy kończyć ten filmik. No więc, tak jak mówiłam, piszcie o następne filmiki, bo nie wiem, czy z kropką chcecie, czy ze zwierzakami. Co was bardziej interesuje? Bo niektórzy wolą rysowanie, niektórzy zwierzaki, niektórzy jeszcze w ogóle by chcieli coś innego. W ogóle mam gotowe filmiki jeszcze z pet shopów. To takie figurki, jeśli ktoś nie wie. No i też są mega ciekawe. Ja nagrałam kiedyś, więc je mam od razu gotowe do wstawienia, więc jeśli ktoś chce, to proszę się upominać, ja je wstawię. Może kiedyś nawet sama z siebie. No więc tak to będzie wyglądać. Ogólnie powiem tyle, że no hmm, chciałabym rozwijać kanał, więc staram się nagrywać jak najciekawsze odcinki. I proszę was, żebyście pisali, jak wam się coś nie podoba lub podoba. No to ja będę bardziej z tym uważać. No i będę się starała, żeby każdemu dopasować film. Piszcie, jakiego typu filmy lubicie, a jakie, a za jakimi nie przepadacie. No to może akurat kiedyś wasz pomysł na film się pokaże. Jeden pomysł już spełniłam. Z życia Lei Simby. To jest filmik pięciominutowy, ale też jakiś jest. I akurat o to prosiła moja koleżanka, ale w komentarzu i się spełniło. A nawet nie odczytałam tego komentarza, bo zapomniałam, żeby odczytać, ale teraz już będę odczytywać, skoro was o to proszę. Ja próbuję rozwinąć kanał i no, proszę pisać, co wam się podoba, co nie, czego chcecie, a czego nie. No to też może kiedyś was zabiorę na spacer z moim psem. A może kiedyś w ogóle zabierzemy was do jakiegoś innego domu z innymi zwierzętami. Bo mam koleżankę, która ma kotka. Jeśli chcecie tam iść, to proszę bardzo. Proszę mi mówić, to ja się nad tym zastanowię i spytam koleżankę, czy w ogóle mogę do niej zabrać was i wtedy pomyślimy nad sprawą z nowym kotkiem.
No, chwila zerknięcia na godzinkę. Muszę zerknąć na godzinę. Zobaczcie mi. No, chyba już zaraz kończymy, co? Jeszcze może jakiś inny niebieski dodamy dla pomieszania kolorów. To też będzie ładnie, ładniej wyglądać. Takie zmieszane. Wy oczywiście nie musicie niebieskiego. Możecie inny, w ogóle możecie inny kształt posłania robić. Jeśli w ogóle chcecie filmiki z rysowania, to piszcie, że z rysowania. Jeśli chcecie, żeby rysować coś innego, to też piszcie co. To może akurat wasz pomysł na rysunek się pokaże. No i tak jak mówiłam no, trochę wcześniej, pomysły na filmiki ze zwierzętami i z innymi rzeczami. Bo ja też mam, no, mniej niż dziesięć lat, więc nie mam tyle pomysłów, co wy. No i na tym chyba skończymy. Więc zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!